Patrycja Markowska niedawno wywołała spore poruszenie, ogłaszając w mediach, że po rozstaniu z Jackiem Kopczyńskim znalazła nową miłość i wzięła ślub. Media natychmiast zaczęły badać, kto jest jej nowym partnerem i dotarły do dość interesujących informacji. Jednakże świeżo upieczona panna młoda niespodziewanie zabrała głos, aby wyjaśnić pewną pomyłkę, która zaszła w tej sprawie, a której uwierzyła cała Polska. Patrycja Markowska, po wielu latach związku z Jackiem Kopczyńskim, ogłosiła, że ich drogi się rozchodzą. Po pewnym czasie okazało się, że piosenkarka znów jest zakochana. Następnie zaskoczyła wszystkich kolejnym ogłoszeniem, wzięła ślub. Jej wybrankiem okazał się być bogaty restaurator o imieniu Tomasz. Pierwszy raz mogę się pochwalić, że wzięłam ślub. Że wypełnia mnie miłość to jest dla mnie bardzo ważne słowo, ono zawsze przeplatało się w mojej twórczości. Bez miłości nie byłoby muzyki, bez muzyki nie byłoby miłości, wyznała z radością w rozmowie z Vivą kropka p l. Media plotkarskie zaczęły spekulować o szczegółach trzymanej w sekrecie ceremonii ślubnej. Pisano o reakcji ojca Patrycji na weselu, przeszłości jej nowego męża oraz o tym, jak wyglądała sama uroczystość. Ujawnienie wiadomości o ślubie przez Markowską nie było przypadkowe. Premiera nowego singla Patrycji Markowskiej, Miłość, Wiara, Nadzieja, zbiegła się w czasie z ogłoszeniem jej ślubu, co jeszcze bardziej podsyciło zainteresowanie zarówno jej życiem prywatnym, jak i zawodowym. W teledysku do tej piosenki wystąpił również jej mąż, co publicznie potwierdził i pochwalił Grzegorz Markowski, ojciec Patrycji i lider zespołu Perfect. Miłość, Wiara, Nadzieja to tytuł singla naszej córki, Patrycji. Bardzo piękna płyta, w której miał udział Tomek. Tomek, wypadłeś świetnie w teledysku. Jesteś po prostu perfekt, płyta jest perfekt, emocjonował się Grzegorz Markowski. Jednak niedawno Patrycja Markowska postanowiła wyjaśnić pewne nieporozumienie związane z jednym ze zdjęć, które miało być pierwszą wspólną fotografią jej i Tomasza. Mężczyzna widoczny na zdjęciu, który tulił się do Patrycji i zasłaniał twarz kapeluszem, został przez tabloid błędnie zidentyfikowany jako jej nowy mąż, Jacek Kopczyński. W rzeczywistości jednak okazało się, że to nie Tomasz, a Filip, syn wokalistki. Patrycja z humorem skomentowała sytuację na swoim profilu społecznościowym Mąż i syn. Znajdź różnicę. Podpowiedzmy portalom, na którym zdjęciu jest mój mąż, napisała, rozwiewając wątpliwości i jednocześnie łagodząc całą sytuację.
To zaskakujące rozwiązanie sprawy z pewnością zaskoczyło wiele osób śledzących jej życie prywatne i karierę.